Dzień dobry. Temperatura aktualna w szklarni plus 16 stopni. Nie, ten grzejnik nie grzeje. Po prostu sobie cytrynka leży na nim. Taka oto cytryneczka. To już jest kolejny rok, jak mam owocki. Widać lekkie niedoborki, ale jest zima. Liście się trzymają. Tutaj kolejna cytryneczka zaczyna sobie dojrzewać. Też jest dosyć spora. Tam następna zaczyna żółknąć. No i o, tam następna, tu następna. <laughs> Ciekawa sprawa. Przędziorków zero. Pytacie mnie teraz o przędziorki. O, ale po oczach daję. Jak ja sobie z nimi radzę? Nie mam przędziorków. Sposób na przędziorka był podawany już niewielokrotnie na moim kanale. Ja mam tu wszystkie roślinki pochowane w szklarni. Konkret ciśnienie wody, po liściach, po wszystkim ogień. I tak co? Prawie cały rok, w sumie w zimę to nie atakują tak tutaj, bo jest powiedzmy za chłodno dla tych przędziorków. I to wystarczy. Macie roślinę w domu, to wystarczy wziąć tą roślinę czy cytrusy na dwór, zrobić ciśnienie, nawet zimną wodą z kranu. U mnie się nic nie działo roślinom. Nawet niedawno było plus 3 stopnie i wszystko zlałem. Wszystkie rośliny po liściach też cisnąłem od spodu. I w ten sposób wytępiłem praktycznie przędziorki do zera. Czasem na welutinach się pokażą. W tamtej części to też tam pocisnę ciśnieniem wody, a dokładnie to tu mam taki sikacz. Gdzie on jest? O! Odkręcam. Oczywiście w beczce pompa ruska i cisnę. Kolejny film może będzie o tym. Patrzcie, patrzcie, co ja robię teraz. Tylko nie wiem, czy wypali. Kamera, granulki. Jak się uda, będzie film. Zobaczymy, czy robaczki, czyli znaczy się nie robaczki, tylko pomrowy, czy się pokażą. No, o, tu jakie piękne liściorki cytryny skierniewickiej. Tak więc widzicie, u mnie grudzień to powolutku zaczynają dojrzewać sobie. W ogóle to może bym podlał? Nie, jeszcze. Wow, widzicie, jak ma sucho? Gdzie jest woda? Chwileczkę. Właśnie, niedobory. Ona też ma niedobory, bo se dojrzewa, to i chla. I wody potrzebuje.
Jak ją wstawiłem tutaj, to jej praktycznie nie podlałem ani razu. Może stąd też takie niedoborki, chociaż tu jest, tam znaczy są niedobory. Tu o, ładne, piękne liście oczywiście zakurzają się powolutku. Tutaj pomarańczka. Pomarańczka nie dojrzewa. Nie, przepraszam, to nie pomarańczka. Gdzie jest pomarańcza? Tu są dwie cytryny skierniewickie. <laughs> Wiecie co? Ja nie mogę znaleźć jej ostatnio. Wiem, że wstawiłem. Tu mam limę rossa. Kurde. Ja mam takie sklerozy czasem. W sumie to nie ja, pewnie wy też. <laughs> I tu mam jeszcze. Jest tarokko. Pomarańcza tarokko. Pomarańczka tarokko. I gdzie jest? Jest pomarańcz. O, taki stan cytrusków. Pomarańcz sobie widzę powolutku chyba też dojrzewa, tylko że jest dużo mniejszy. Ale wypuścił listki świeże. Na razie jest spoko. No, tam ptaki zasrakały. Musiałbym to troszeczkę odkurzyć. Oczywiście walczę z myszami, szczurami. Powiem wam, masakra, nawet jak ptaków nie było. Też były szczury, myszy. Ciepło, ciepło, a jak jest ciepło, to pchają się dziady, chcą tu mieszkać. Taka prawda. Dobrą temperaturkę powiedziałem? Temperaturka. Ile tu mamy stopni? No, 16. Jakoś tak nie idzie złapać. Kurde, nie wiem, czy widać szczerze. Dobra. Tak na chwilę wpadłem założyć pułapkę na pomorowy. Ta brugmansja chla. Została mi taka jedna spora, ale pije tą wodę jak wściekła. No. Ciemność. I cisza. W oczekiwaniu na wiosnę. Tak. Na razie.